Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych. Teraz bym chciał przedstawić samiczkę po oryginalnych rodzicach Tadeusza Pałki. Prześliczna, prześliczna samica niebieska o numerze obrączki 12891. Prześliczna samica. Prześliczny gołąbek. Teraz pokażę brata tego gołąbka. Jest to niebieski samczyk też o numerze 12892. Niebieski samczyk. Prześliczny. Pozdrawiam pana policjanta. Jeśli będzie oglądał to go bardzo pozdrawiam. Już się domyśli, o co w tym wszystkim chodzi. Pozdrawiam pana policjanta. Prześliczny gołąbek niebieski. Nic dodać, to jest po oryginalnych rodzicach Tadeusza Pałki, prześliczny samiec. Teraz pokażę tatę tego gołąbka. Tata to jest niebieski samiec, oryginalny gołąbek Tadeusza Pałki. Niebieski, prześliczny gołąbek o numerze obrączki 4134. Niebieski samczyk zakapior. Dzisiaj pewny hodowca u mnie był w odwiedzinach, właśnie tego gołąbka miał w rękach. Ino pozazdrościł o tym gołąbku. Go chwycił w ręce, to już nic nie powiedział. Zaraz pokażę rodowód. Rodowód tego gołąbka pokażę dokładnie, żeby wszyscy hodowcy wiedzieli, widzieli. Nic dodać, nic ująć. Teraz pokażę mamę tego gołąbka, tych gołąbków młodych. 771, niebieska samica prześliczna, oryginalna Tadeusza Pałki, samica, gołąbek prześliczna. Nic dodać, nic ująć. Klasa gołąb. Trzyma się w rękach bardzo dobrze te gołębie. Klasa. Pokażę teraz rodowód tego gołąbka.
Nic dodać, nic ująć. Co to mogę powiedzieć? No, bym prosił o subowanie kanału, będzie losowanie w sierpniu. Widzę, że coraz więcej jest subowań na kanale. Bardzo mnie to cieszy. Widzę, że nawet nie obserwuję tak niektórych, to niektórzy nawet nie są hodowcy. Też mogą brać, bo mogą mieć w rodzinach hodowców. Też mogą brać w losowaniu gołębi. Bardzo bym był wdzięczny. Jeszcze więcej osubowań. No i co tu jeszcze mogę powiedzieć? No, będzie w sierpniu będzie losowanie gołębi. No nic ująć, nic dodać. Gołębie klasa. Będą dwa czerwone, jeden szpak. Będą przecudne ptaki. No co tu jeszcze mogę powiedzieć? No nic dodać, nic ująć. Pozdrawiam wszystkich serdecznie hodowców i pozdrawiam policjanta, tego pana z policji bardzo pozdrawiam serdecznie. Nic dodać, nic ująć. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie wszystkich hodowców. Też się dzisiaj trochę spieszę, bo jeszcze dzisiaj muszę jechać do kolegi Kazia, poszczepić mu młode gołąbki, bo dzwoni, dzwoni, ciągle odmawiam, nie ma kiedy. Non stop człowiek zabiegany, praca. Także o 19 w pół do 8, 19:30 mam być u niego, także pozdrawiam wszystkich jeszcze raz serdecznie hodowców gołębi pocztowych, hodowczynie. Pozdrawiam, miłego wieczoru.